Cześć wszystkim, tu Ula. Dzisiaj mam dla Was wrap-up czerwca. On powinien być właściwie w zeszłym tygodniu, tak sobie ostatnio myślałam, ale to jest zawsze tak, że jak pierwszy wypada, pierwszy, drugi czy nawet trzeci wypada w sobotę, no to wtedy muszę skończyć książkę wcześniej, przed samym końcem miesiąca, na przykład nie 30 czerwca, tylko parę dni wcześniej, żebym to zdążyła nagrać i przygotować, no wszystko zrobić. Dlatego to się pojawia dzisiaj, a nie tydzień temu. Tydzień temu były najlepsze książki na lato, ale jeśli chodzi o sam czerwiec, to sytuacja jest taka, że mało dość czytałam, bo było to 5 książek i wszystkie oprócz jednej bardzo średnie, ale tym razem opowiem Wam o 4, chociaż jeszcze do przed chwilą myślałam, że o 6, bo tam była taka sytuacja, że 30 skończyłam pierwszą część dylogii i przeczytałam połowę drugiej części i miałam przerwę na weekend, nic nie czytałam i w poniedziałek całą tą drugą połowę drugiej części dylogii. Wiecie, o co mi chodzi. No i myślałam, że też powiem, ale jak sobie zaczęłam tak analizować, co bym chciała, no to całkiem sporo tego wyszło i stwierdziłam, że to jest niezły pomysł, aby stworzyć oddzielny odcinek. Osoby z Instagrama wiedzą pewnie, o jaką serię chodzi. Jeszcze Was zapraszam, 16 rozdział Instagram. Ja Wam póki co nie zdradzam. W najbliższym czasie, w lipcu, powinno się pojawić. No dobra, to przejdźmy już do podsumowania czytelniczego. I pierwsza książka to będzie Rodzina Monet, już przeze mnie wyczekiwana, Skarb, czyli część pierwsza. I miałam to w planach od niemal początku roku, ale dopiero teraz się zebrałam, jakoś wcześniej odkładałam to, też nie mogłam znaleźć e-booka, ale się udało. I zdradzę Wam, że jestem już teraz po drugiej części, bo przedwczoraj skończyłam, ale no skoro w wrap-up czerwca, no to skupię się na tomie numer 1, który jest znacznie słabszy od drugiego. A jeśli ktoś nie słyszał jeszcze o rozsławionej przez TikToka, bo właśnie stamtąd się dowiedziałam już, no ale to było wszędzie w internecie. Po prostu wysyp taki, że nie sposób było nie usłyszeć. Bo dla jeszcze niezaznajomionych, no to to jest młodzieżówka, seria młodzieżowa właściwie, w której chodzi o to, że Hailey zostaje osierocona przez mamę i babcię, no i w następstwie trafia pod dach swoich 5 braci, o istnieniu których wcześniej nie miała pojęcia, dopiero teraz się dowiaduje, że w ogóle ma braci. No i ci bracia Monet są wręcz obrzydliwie bogaci, wiecie, mają olbrzymi, luksusowy dom, willę, jeżdżą drogimi, sportowymi samochodami, mają też różne układy, więc o wszystkim, co się dzieje, wiedzą i tak dalej. Tylko problem jest w tym, że Hailey i nikt, my też nie wiemy, skąd te pieniądze się biorą i czy aby na pewno są legalne, bo istnieją poszlaki, które wskazują nam na to, że chyba jednak nie.
No i tutaj w Skarbie to dopiero, bo Skarb to jest pierwszy tom. I tutaj w Skarbie ona poznaje dopiero tych braci, wprowadza się i to jest główna oś fabularna. Chociaż akcja jest, jako taka, nie to, że poznawanie i koniec książki, tylko jest akcja. Chociaż moim zdaniem nie taka najwyższych lotów. Bywało lepsze książki, bo pierwszej części byłam w ogóle dość mocno rozczarowana, bo stwierdziłam, że skoro podoba się ta seria osobom starszym, tam 16-19 lat, tej starszej młodzieży, to oczekiwałam, że mi też. Ale niestety jedyne co powiem, to przerost formy nad treścią, jeśli chodzi o Skarb, bo był nudnawy, ciągnął się też momentami, dlatego, no nie wiem, z miesiąc czytałam tą książkę na pewno, jak nie, to dłużej, na pewno dłużej, bo ją w maju zaczęłam, no. To ponad miesiąc, a to mi się nie zdarza, no nie jest też aż tak długa. Ale żeby Was też tak nie zniechęcać, to po drugiej części to mi pierwszą, bo tam jest jakoś dziwnie to podzielone, że jest część pierwsza normalnie, później część druga, część druga jest podzielona na dwa tomy. Ja przeczytałam, no chodzi, że łącznie dwie książki, czyli pierwszą, pierwszą część i 2.1. No nieważne. No ale w każdym razie zmieniłam zdanie, więc jeszcze tak się do monetów nie zrażajcie, oni wrócą około za miesiąc pewnie w podsumowaniu lipca. Dalej mam N z Redmondu, czyli trzecia część Ani z Zielonego Wzgórza w tym nowym wydaniu, tłumaczeniu Anny Bańkowskiej. I o ile pierwsza i druga część mi się podobały, chociaż też byłam zaskoczona, tak ta trzecia już nie. Cały czas miałam wrażenie, że była taka pisana na siłę. Na zasadzie, że no, czytelnicy polubili Anię, to trzeba coś tam jeszcze dopisać, żeby parę groszy wpadło, no bo się wiadomo sprzeda, ale już nie wiem w sumie co tam ma być, na czym opierać fabułę, no niech będzie, no, na braku komunikacji. Na tej zasadzie mam poczucie, że jest to zrobione, bo gdyby bohaterowie rozmawiali ze sobą, to książka byłaby o połowę krótsza. Nie lubię czegoś takiego i w takich sytuacjach mam wrażenie, że autor nie ma pomysłu na siebie, na książkę i w ogóle nie ma żadnego pomysłu na fabułę bohaterów, no to takie na siłę. Więc widzę zdecydowanie regres w stosunku do dwóch pierwszych tomów i nad tym dość mocno ubolewam, ale mam wielką nadzieję, że czwarta część będzie lepsza. Na razie nie ma jeszcze audiobooka, bo ja to w audiobooku słuchałam, więc poczekam i jak się pojawi, no to wtedy będę kontynuowała znajomość z Anią. Teraz książka czterogwiazdkowa, ale cały miesiąc, tak jak mówiłam wam, był mocno średni, końcówka dopiero najlepsza. I trzecia książka to Redlum Katarzyny Rupiewicz. Nie miałam szczególnie wysokich oczekiwań względem tej książki, bo wiedziałam, że ona się rozgrywa w karczmie, a nie przepadam za tym miejscem wydarzeń w literaturze czy w filmach w ogóle. Tam właśnie większość akcji się dzieje. I co? Mogę Wam przeczytać opis? Chyba mogę, bo tu nie działo się nic i to do samego końca, dlatego trudno by mi było streścić. Pozwólcie, że przeczytam.
Najbardziej epickie przygody zawsze rozpoczynają się w karczmie. Dlaczego jednak nie pozostać w niej do samego końca? No właśnie to mówiłam. Zaintrygowani? Witajcie w Redlum, mieście potworów, gdzie rzeczywistość przeplata się z magią, a reguły wolnego rynku z brutalnymi prawami natury. Wjeżdżajcie na własną odpowiedzialność. W naszym pięknym mieście możecie wiele zyskać, ale również w okamgnieniu wszystko stracić. Karczma Słodkiego jest jedynym miejscem, gdzie cichną spory i właśnie, a wszyscy, zarówno mieszkańcy, jak i przyjezdni, mogą zaznać chwili spokoju. Nie dajcie się jednak zwieść pozorom. Słodki nie jest człowiekiem, a jego klienci również nie wydają się szczególnie normalni. Szczerze mówiąc, to przeważnie potwory, ale najgorsze bestie czyhają gdzieś tam na zewnątrz. Czy Redlum przetrwa? Wydaje się, że nawet tego nie chce. I to, co mówiłam. Zero akcji, zero momentów, w których można by się wciągnąć. Naprawdę kiepsko z tym. Autorka wydaje mi się, że aspirowała do poziomu wręcz baśnioboru, ale nawet nie ma co porównywać, bo to jest niebo i ziemia. I oprócz tego, że nie lubię karczm, nie lubię tego rodzaju humoru, ani w książkach, ani tak zwyczajnie na żywo, to ten największy zarzut to jest właśnie taki, że to naprawdę nic kompletnie się nie dzieje. Ta książka nic nie wnosi, no i tyle, nie ma się co tu więcej rozwodzić. Ale wiecie, komu się ona spodoba? Bo to będzie dobre. Osobom, które lubią tą serię fantastyczną Marcina Mortki. Nie ma tego złego. Tak, tak. Jeśli tamto Wam się podobało, to sięgnijcie po to, bo to jest w podobnym klimacie, podobny ma charakter i wtedy Wam to mogę polecić, ale większości czytelników raczej nie, bo to jest bardzo średnia książka. Na koniec coś, o czym wspominałam Wam już tydzień temu, czyli Ludzie, których spotykamy na wakacjach Emily Henry. Ja chyba wtedy przekręciłam tytuł i powiedziałam ludzie, których poznajemy na wakacjach. No ale jest spotykamy. I to jest ta sama autorka co Beach Read, tylko tamta jest bardziej znana. No ale ja zaczęłam akurat od ludzi. W skrócie, bo tu nie można za dużo zdradzić, Poppy i Alex, czyli główni bohaterowie, są od wielu lat przyjaciółmi, ale na ostatnim ze wspólnych wyjazdów coś się wydarzyło na tyle poważnego, że zerwali kontakt. Jednak Poppy postanawia naprawić to, no i proponuje wspólne wakacje jeszcze raz. No i Alex się oczywiście zgadza, a my śledzimy razem z rozwojem książki rozwój ich relacji. To jest typ książki, którą bierze się do czytania na plażę. Bardzo dobrze się wtedy sprawdzi, bo czas akcji to też są wakacje i mimo, że to nie jest arcydzieło literackie, bo na pewno część czytelników powie, że się ciągnie, to jak dla mnie na plażę, czy w ogóle na teraz, na ciepłe dni, będzie przyjemna, taka niewymagająca. Po niej po prostu nie ma się co spodziewać jakichś wystrzałowych morałów, nic takiego, tylko taka do poczytania. Do poczytania i to tyle powinno Wam wystarczyć, ale słoneczna, mówię, na plażę. To jest nawet okładka. Okładka to jest plaża, więc tyle w temacie ludzi, których spotykamy na wakacjach.
I tak naprawdę tyle też w kwestii tego odcinka, bo no krótki, tym razem ja mam 12 minut materiału, ale to jest spowodowane tym, że o tej jednej dylogii będzie oddzielny odcinek, może za tydzień, może później, jeszcze nie wiem. Na Instagrama 16 rozdział nazwa. Zapraszam oczywiście. Dziękuję Wam za wysłuchanie. A, wiem, zawsze zapominam powiedzieć. Jeśli Wam się podoba, czy w ogóle jeśli mnie znacie i lubicie, to możecie zostawić łapkę w górę na YouTubie albo 5 gwiazdek jako ocena podcastu na Spotify, bo wtedy to też wydaje mi się, że pomaga rozszerzyć publiczność. No i tyle. To dziękuję Wam za wysłuchanie i słyszymy się w przyszłą sobotę o 10:00.